Cześć, witam wszystkich fanów marki D A Landtechnik. Dawno nie było relacji wprost z pola od naszych klientów, dlatego dzisiaj jesteśmy. Jesteśmy w okolicach Koźmina Wielkopolskiego. Za mną pracuje biała Valtra z Warriorem trzysta S. Jakiś czas temu właśnie dokładaliśmy ten siewnik poplonu na Warriora klientowi i dogadaliśmy się, że gdzieś w maju będzie tutaj pracował na tym polu. Dlatego jesteśmy. Mamy piękną pogodę, za mną wspaniałe maszyny, także zobaczcie sami relacje. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam. No i moi drodzy, mamy do Was niespodziankę. Kończąc dzisiejsze nagrania z Warriorem, dowiedzieliśmy się od klienta, że za moment na to pole przyjedzie jego znajomy, który ma tutaj zasiać kukurydzę. Postanowiliśmy zaczekać i coś Wam również z tego nagrać. No i było warto, jak widzicie za mną mamy Masseya Fergussona z pięknym siewnikiem Horscha. Jest to Horsch Maestro, ale co ciekawsze, na dachu ma antenę marki C H C N A V. Tak, dokładnie. Okazało się, że przyjechał tutaj nasz klient, klient y, firmy Harvester z nawigacją C H C N A V. Także widzicie, świat jest mały. Fajnie, że tak się złożyło. Zapraszam Was na dalszą relację. Y, w roli głównej Massey Fergusson, siewnik Horsch Maestro oraz nawigacja N X sześćset dwanaście od marki C H C N A V. Pozdrawiam serdecznie.